Witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Małgorzata Wójcik i dzisiaj z okazji Świąt Wielkanocnych składam Ci najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Życzę Ci, aby w wielkanocny poranek spełniły się Twoje marzenia z tęczowych, przepięknych pisanek. Życzę Ci, aby cud zmartwychwstania Jezusa był Twoim osobistym cudem. Niech to zmartwychwstanie Pańskie, które niesie odrodzenie duchowe, stanie się Twoim osobistym odrodzeniem duchowym. Niech napełni Cię wiarą, spokojem, nadzieją i miłością. Oraz niech da Ci siłę w codziennym życiu. I niech to odrodzenie pozwoli Ci z ufnością patrzeć na siebie i na swoje życie. A wielkanocne jajko, które jest symbolem odrodzenia, które jest symbolem nowego życia i które gości na Twoim świątecznym stole, niech uświadomi Ci, że przyszedł dzisiaj czas na nowe, lepsze, pełne obfitości i miłości życie. Na Twoje nowe, lepsze życie. A śmigus dingus niech zmyje z Ciebie niepokój, troski oraz wszelkie ograniczenia, aby miłość, radość i dobro zawsze gościła w Twoim sercu i w Twoim życiu. Z okazji tych wielkich świąt wielkanocnych życzę Ci przepysznych potraw, lukrowych babek, mokrego dyngusa, smacznego jajka i niech te święta będą jak bajka. Alleluja! Pozdrawiam serdecznie, jeszcze raz życzę Ci wesołych, wesołych, wesołych świąt. Małgorzata Wójcik.